Dwa, raz, dwa, raz, raz, raz. Dwa, no. Ile mi jeszcze zostało? <laughs> Co, 20, 12 minut. Jak to 12? 12? Nie, to dziadostwo w ogóle nie działa. No tak, zepsuty. Zawsze mówiłem, że te współczesne zegarki to szmelc. Spójrzcie tylko, tyle wskazówek, a do niczego już nie służą. Która jest godzina w Nowym Jorku, a która jest w Tokio, jakby mi to do czegoś było potrzebne. Jak tam się kiedyś zjawię, to tak, ale teraz to po co mi to wszystko? Ha. A nie. <laughs> Genewa, Genewa, napisane Genewa. Wszystko się psuje, nawet szwajcarskie zegarki się psują. Matyldo! Co ona wyrabia, no? Nigdy jej nie ma, kiedy jej potrzebuję. Zaczynamy za godzinę. A gdzie jest mój tekst? Matyldo, gdzie jest mój tekst? Matyldo!
Jestem tu.
Ha? Nie ma cię właśnie. Zawsze mówisz, że jesteś, ale ciebie nie ma. To chyba ulubiona zabawa kobiet znikać. No co o tym myślisz?
Nic.
O Jezus. Matyldo, dlaczego ty nigdy nie myślisz, co?
Bo mi za to nie płacą.
Ale ty jesteś przekupna, wiesz? Dlaczego nie odpowiadasz?
Bo nie zadaje pan pytań.
Ja? Zadaję, zadaję. Zapytałem, czy wiesz, że jesteś potwornie przekupna? Znak zapytania.
Nie wyczułam go.
Czego?
Znaku zapytania.
Nie no, myślałem, że mówię zrozumiale. Dawniej nigdy byś do mnie nie powiedziała, nie wyczuwam znaku zapytania. Chyba powinienem zmienić zawód.
Chyba trochę na to za późno.
Powinienem zostać piekarzem albo cukiernikiem. Wypiekałbym ciastka jak porcelanę. Dobry cukiernik czy piekarz zawsze będzie lepszy od aktora, który nie potrafi przekazać swojego znaku zapytania swojej publiczności. Zrywam z powołaniem, Matyldko.
Nie lubię, kiedy mówi pan do mnie moja Matyldko.
Tak? A to błąd, błąd, moja droga. Widziałeś gdzieś mój tekst? Miałem wrażenie, że Alban się wczoraj pomylił, bo powiedział, czyż to nie jest szaleństwo iście bez przykładu, by chcieć cały świat przerabiać podług swego ładu.
No i co?
No jak to co? To, że tam wcale nie ma B. Rozumiesz? B nie ma. Alban! Alban!
Jeszcze nie przyszedł.
To jak to? Jak to jeszcze nie przyszedł? Nienawidzę spóźnialskich.
Ale on nie jest spóźniony. Jeszcze.
Jeszcze? Za 55 minut zaczynamy. A kto będzie mi podawał mój tekst, co? Może ty?
Jeżeli pan sobie życzy, to...
<laughs> Śmieszna jesteś, Matyldo.
Zależy od dnia.
Racja, racja. Pójdziesz naprawić mój zegarek, jest zepsuty. Zegarek, za który zapłaciłem fortunę.
Za który ja zapłaciłam fortunę.
Doprawdy?
Zapomniałem, <laughs> przepraszam. To chyba przy jakiejś okazji jakiejś premiery, tak? Nie chcę cię sprawiać przykrości, ale on nie działa. <laughs>
Działa. Jest 19:41, tak jak na moim.
Chwilkę temu nie działał. Ach, 19:42. Alban, Alban! Możesz mi powiedzieć, gdzie jest Alban?
W metrze.
Co? W metrze? Jezus. 19:42. A Filint jest w metrze. A metro zatrzymają? Awaria? Strajk? I co zrobimy, no? No, co zrobimy?
Wrócimy do domu.
Och, Jezu. Zwrócimy gotówkę! Biedaczko nieszczęsna. Największy koszmar każdego szanującego się dyrektora.
Proszę się uspokoić i nie trzaskać drzwiami.
Nie mogę, nie mogę.
Arsena śpi.
Śpi? Nie, no to już przesada. Filint jest w metrze. Arsena ucina sobie drzemkę. Ludzie, dokąd zmierza francuski teatr? Jej się naprawdę udało. Dostała rolę w jednym z najwybitniejszych paryskich teatrów. I co robi? Śpi! Śpi sobie w najlepsze. Zamiast rzucić się na kolana i krzyknąć: dziękuję ci Boże, że pozwoliłeś mi grać tę wspaniałą rolę w tym wspaniałym teatrze u boku tak wspaniałych artystów. A ona śpi. Czy ja śpię? Nie, proszę ja ciebie, nie. Ja jestem tutaj, na stanowisku, jak żołnierz armii napoleońskiej. Czy deszcz, czy śnieg, czy zawierucha, aktor musi stać jak skała, nie do zdarcia. Nie uważasz, Matyldo? Ale nie, nic nie mów. Zaczekajmy do jutra. Kochałaś mnie, Matyldo. Postaraj się sobie przypomnieć, jak bardzo mnie kochałaś. A wtedy będziemy się mogli zejść w pokoju. Ja i ty.
Muszę iść.
A, poczekaj, czy mogę zatrzymać jej zdjęcie?
Zaraz zaczynamy. Tak.
Dziękuję. A jak małej na imię?
Wiktoria. Idę.
Wiktoria. Słyszysz, mamciu? Podoba ci się? Mnie jakoś tak bulwersuje. A ty jesteś babcią! <laughs> Ona podobno jest śliczna, wiesz? To dziecko w cudowny sposób wyciągnęło mnie z matni, z nicości. Na nowo wskrzesiło do życia. Nagle człowiek staje się do czegoś potrzebny.
To dziecko pomoże mi, nawet jeśli nigdy, nigdy jej nie poznam. Co za dzień, co za dzień. Muszę wchodzić na scenę. Od dziś życie stanie się prostsze. Lecę! Już lecę!